Wojewódzki Ośrodek Ruchu Drogowego dokonał bilansu zdawalności egzaminów na prawo jazdy za pierwsze półrocze tego roku. O prawko na różne kategorie starało się kilka tysięcy chętnych. Statystyka zdawalności teorii dla ubiegających się o kierowanie samochodami osobowymi wyniosła 55%. A jak prezentują się wyniki egzaminów praktycznych?
Obecnie wynosi 40,9%, a w ubiegłym roku wynosiła 39,2%, czyli widać, że zdawalność egzaminów praktycznych na kategorię B wzrosła o 1,3%.
Na przestrzeni lat nie zmieniają się również trendy dotyczące tego, która płeć lepiej radzi sobie z teorią, a która z praktyką.
Trzeba przyznać, że od wielu lat panie lepiej radzą sobie na egzaminach teoretycznych, są lepiej przygotowane i ich zdawalność do właśnie egzaminów teoretycznych jest wyższa od panów i w tej chwili ona wynosi 56,7 w tym roku za pierwsze półrocze. Natomiast jeżeli chodzi o panów, to jest to niżej o 3,3% i wynosi 53,4% zdawalność egzaminów teoretycznych u panów. Jeżeli chodzi o zdawalność z kolei egzaminów praktycznych, to tu już panowie zdecydowanie przeważają.
To się nie zmienia.
Tak, od dłuższego czasu zauważamy taką tendencję, że jeżeli chodzi o zdawalność egzaminów praktycznych na kategorię B, to tutaj panowie zdecydowanie przeważają, lepiej im idzie zdawanie egzaminów w samochodach i zdawalność panów, jeżeli chodzi o egzaminy praktyczne, wynosi 52,50%, natomiast zdawalność egzaminów praktycznych u pań wynosi 32,7%.
W Wojewódzkim Ośrodku Ruchu Drogowego nie ma już takich kolejek chętnych starających się o prawo jazdy niż jeszcze kilka lat temu. W opinii Marka Stelmasika są różne przyczyny tego zjawiska.
Niż demograficzny, który w tej chwili w Polsce występuje, pewne takie nasycenie się rynku spowodowane tym, że ci, którzy mieli zdobyć uprawnienia do kierowania pojazdami, to już to zrobili. A natomiast w związku z tym, że jest mniej młodzieży, mniej tych osiemnastolatków albo mniej w ogóle osób, które dojrzały do tego, żeby zdawać, to te osoby, to zauważamy właśnie, że jest mniej osób przystępujących do egzaminów i tak około 400 osób mniej przystąpiło do egzaminów praktycznych na kategorię B oraz egzaminów teoretycznych w tym pierwszym półroczu w stosunku do roku ubiegłego.
Marek Stelmasik do niedawna pełnił funkcję tylko pełniącego obowiązki szefa WORD-u. Od 1 lipca decyzją marszałka województwa kieruje placówką już jako pełnoprawny dyrektor.